Siemka, siemka, siemka. Ja jestem Kacper, moi drodzy. Na początku zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. A my lecimy do odcinka, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, to było akurat dziwne. E, moi drodzy, co ja powiedziałam na filmie, nie wiem po co. Moi drodzy, gram dzisiaj Brawl Stars, nie będzie live'a, bo nie chciało mi się zrobić, moi drodzy. O, na początku może, moi drodzy, poczekajcie. Jak coś, to to nie jest mój mail. Ja mam inny mail, moi drodzy. Tak zrobiłam, to jest mój drugi mail na telefon, moi drodzy, bo dlatego, że mm, nie chcę, żebyście widzieli mojego prawdziwego maila. Poczekajcie, moi drodzy. O, dobra, moi drodzy, już jestem, gdzie chciałem być. Jesteśmy w tych tu ustawieniach. O, tutaj musimy coś włączyć. Moi drodzy, nazwiska swojego bym nie podał. Na dziewięćdziesiąt dni. O, moi drodzy, patrzcie. I tutaj mogę wybrać sobie eh, moją nazwę, imię i nazwisko, ale jak macie tu, jak pobieracie ten kanał, to nie pokazujcie swojego prawdziwego nazwiska. Bo patrz, teraz bez nazwiska, patrzcie, nie pójdzie wam, ale jak wpiszecie G same, moi drodzy, to patrzcie, o, Kacper G będzie. Ale tu pisałem Kacper Białkowski, było Kacper Białkowski, moi drodzy. To mi się nie, nie podobało, moi drodzy. Kacper Podłoga. O. Poczekajcie, moi drodzy. Chwilkę. A tutaj muszę wpisać podłoga. I patrzcie, Kacper Podłoga i ty. Wpisałem coś chciałem, moi drodzy. I dzisiaj pogram sobie Brawla. Brawl Stars. Tak luźny odcineczek, moi drodzy. O, dzisiaj będzie. Moi drodzy, wiecie, dzisiaj jakiś luźny odcinek robię. Moi drodzy, dzisiaj jakiś luźny odcinek. Nie wiem czemu, ale trafiłem Sandy. Moi drodzy, trafiłem Sandy. Patrz to, chłopie, trafiłem Mac. Mówiłem, że Sandy, ale Mac. I tyle to lubię, bo trafiłem Mac. Koniec tych piosenek. Dobra, moi drodzy, trafiłem Mac z Megaboxa stąd i Sandy też mam. Moi Dobra, moi drodzy, dzisiaj porobimy wyzwania, moi drodzy, i spróbujemy odblokować, moi drodzy, dzisiaj zacną moc, żebyśmy mieli Gale'a. Ja teraz, moi drodzy, się pukałem jak coś. Ja po prostu tylko tak zrobiłem, moi drodzy. O, jest, moi drodzy. Może my zrobimy... Muszę zagrać sześć rund. Rund. O te. Sześć rund zagram tym. Moi drodzy, tu. Sześć rund zagram. Moi drodzy, sześć rund zagramy. Albo trzy, nie pamiętam tam ile. A nie, sześć. I będę miał dwieście. Będę miał dwieście tutaj żetonów i brakuje mi będzie dwieście, blak, brakowało. Mam. Będzie mi brakowało dwieście, moi drodzy, żebym miał pięćset, bo będę miał te trzysta, moi drodzy. Bo mam siedemdziesiąt, a tam było dwieście pięćdziesiąt. No to będzie. Nie, ich boss będzie. Ich boss poszedł, a nie nasz, kurde. Szczęście nam nie poszło. Ła! Ła, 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 ła! Bossa bronić naszej armaty! O, pokonany. Easy. Lecę, moi drodzy. Strzelamy! Strzelam! A, ucieka mac. A, ła, ła, ła. Nie wiem, po co mówię ła, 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 ale mówię. A, niosę kolejne. A i kolejny. Kolejne cztery, moi drodzy. Dobra, lecimy, żeby nam bota nie pobijali. O, safe muszę mu poobijać. Safe. Dobra, moi drodzy, przepraszam, że było tak cisza, ale nie wiem, bo musiałem się skupić, moi drodzy. Tak, mają bardziej rozwalony, moi drodzy, safe od naszego. Easy. Moi drodzy, easy. Kogo bot będzie? Ich pójdzie bot. Nie, moi drodzy, ich bot będzie. Nie nasz. Co? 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 Nie? Co? Chciałam szybciej dołożyć tą śrubkę, moi drodzy, od nich.
A nie dołożyłem, moi drodzy. Szybko! Muszą nam ob- musimy pomóc nam. O, obroniliśmy safe nas. Ale nie wygramy, moi drodzy, i tak. Może wezmę na to coś słabymi pucharkami, moi drodzy. To będzie lepsze, jak wezmę coś ze słabszymi pucharkami. Bo na razie mam takie mocne, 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 mocne. Są takie słabiutkie, o, tak jak Penny. Chcę takie słabe mieć, żebym to wygrał sześć razy. Moi drodzy. Mhm. Dobra, moi drodzy, gramy. Lecimy. Dobra. Dobra. Pierwszy położony. O, dajcie mi kolejną śrubkę. I przypominam wam, żebyście zostawili suba i łapkę od razu. Moi drodzy. Moi drodzy. Tylko wam przypominam, jak możecie. Moi drodzy. Nie namawiam. A jak nie możecie, to stwórzcie konto i zostawcie. Dobra, z tym akurat żartuję. Moi drodzy. Jak nie chcecie, to nie musicie tego robić akurat. Dobra. Uff. Dobra, moi drodzy. Przegra... A, nie, nie przegramy, pomyliłem się. Dobra, tutaj działko postawię, moi drodzy. Wow! Wow, moi drodzy. Ja nie mogłem pokazać, jak nagrałem Sandy, bo mi... Ech, bo mi nie mogłem nagrywać po prostu przez jeden dzień. Coś się zepsuło i nie mogłem w ogóle nagrać. Coś mi się zepsuło, moi drodzy. Wow, wygraliśmy, wow! Nawet nasz safe nie dostał w ogóle obrażeń. Is D, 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 lol, is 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 D. <laughs> Dobra, moi drodzy, przepraszam, że wam to mówiłem cały czas lol is D, lol is D, ale po prostu sobie powiedziałem tak lol is D, lol is D.
Dobra, moi drodzy. W taki sposób to dobiję, moi drodzy. Gale'a. <laughs> Tak, przepraszam, że tak po cichu. Ale się cieszę, bo może dobiję Gale'a. Jakbym mógł, to kupiłbym. E, ale kupiłem, moi drodzy, ten droższy karnet. Jak coś. Nie kupiłem tego tańszego. O, coś mam nową postać, tylko droższy. O Boże, coś się zrobiło. Mogłem za, mogłem za sto gemów i kupić nową postać, ale Gale jest lepszy na mnie. Potestowałem te dwie postacie i Gale wygrywa. A ja, moi drodzy, z mego bossa wypadła nowa postać i Gale bym odblokował. Tu by było i z D, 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 D. Ale już nic mi nie brakuje, bo mam nową, bo mam bac jeszcze. A, muszę pomóc dla sejfu mojego, naszego, tej amar, armatki, am, armatki. Dobra. Bierzemy śrubkę i drodzy. Kolejną musimy wziąć, moi drodzy. Dobra, postawię tu działko. Dobra, moi drodzy, o! Postawiłem bota naszego, dużego. A, musimy rozwalić Rosę. Moi drodzy. Szybko. A, stawiam działko. Szybko rozwalajcie im. Nie, tak, wygraliśmy. I od razu nam robota zniszczyli. Ja nie mogę, jaki fart. Moi drodzy, jaki farcior. Fart to był, moi drodzy. Izda. Moi drodzy. Musimy jeszcze, moi drodzy, długo pograć. Na, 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 na. Mm-hmm. Gejla chłop ma. Choć szybciej go z, z karnetu ma. Moi drodzy. Bo małą szansę ludzie mają, żeby go wydropić.
Bo to jest taka jak legenda postać. A myślałem, że ta nowa postać tego robota, co dodali, to ona jest e, też z legend, tych chromatyczna, ale ta postać jest epicka. <laughs> Moi drodzy, myślałem, że jest chromatyczna, jest epicka. Moi drodzy, i z D. Jak ktoś nie wie, co to jest chromatyczna postać, e, dobra postać, znaczy e, rzadka, to to jest takie jakby e, nazwy, mm, jak można trafić rzadko, że mało razy, ale nie tak jak legenda, dużo, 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 dużo. No tak nie jest. Moi drodzy, to tak się robi, że jak mamy, to nam mamy lepszego bossa? Lol. To tak jest. Dziwne, nie wiedziałem, że jak damy więcej śrubek, to on jest lepszy. Moi drodzy. A, bić. No, boss bije safe i dobrze. A działko jeszcze. Dobra, Kar Karl położony. Dobra, zrespię się. A, idę im safe rozwalić, moi drodzy. Kurde. Ha, nie użyłeś, Karl. Znaczy. A, dobra, zapomniałem, jak się to. Daryl źle użył swojego ulta, moi drodzy. Fala dziewiąta! Mają też dobrą falę, ale nie za dobrą jak my mamy, moi drodzy. Yy, yy, ale umarł skap. Dobra, nie wiem, po co tak powiedziałem. Czemu nie pomagają nam sejfu bronić? Mi. Jest! Nie przegonili nam sejfu. A już mieli mało, malutko, żeby nam sejf przegonili, moi drodzy. I z, z, d, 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 d. Dzisiaj nie dobiliśmy ul, moi drodzy, Gejla, ale jutro i pojutrze dobijemy na pewno. Albo jutro dobijemy, moi drodzy. A to by było na koniec tego odcinka. Moi drodzy, trzymajcie się. Pozdro!